Hejka, z tej strony Glaw, to są Niecne R P G e, i dzisiaj krótki filmik, no myślę, że krótki, w którym e, powiemy nasze najdziwniejsze i najfajniejsze sy- systemy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Czemu chcemy to nagrać? Bo pewna pani, nie powiem wam jaka tym razem, powiedziała: hej, nagrajcie coś takiego, to mogłoby być fajne. No dobra, nagramy. Nie wiem, ile osób to nagra, okaże się tak naprawdę, jak będę to składał, mm, ile osób znalazło czas, żeby to tak na szybko, na gwałt nagle nagrać. Mm, Także zostańcie ze mną i zerknijcie, co mamy do powiedzenia. Póki co oddaję głos pierwszej osobie, a ja powiem swoje na sam koniec. Także miłego oglądania dzisiaj.
Hejka wszystkim niecnym, z tej strony Light, jak Glaw często powtarza, znana i lubiana. Mam nadzieję, że tak jest, bo będziemy widywać chyba coraz częściej, gdyż trafiłam do grona niecnych. No i pierwszym <laughs> moim zadaniem tutaj od nich dostałam, żeby opowiedzieć o najciekawszym i najdziwniejszym systemie. Tylko że tutaj mamy pewien problem, bo najciekawszy a najdziwniejszy to nie łączy się ze sobą za bardzo. Może, jeszcze, może zaczniemy od najdziwniejszego. Najdziwniejszym, może sam system nie jest dziwny, ale najdziwniejszą sesję rozegrałam właśnie e, w opowieściach z krypty. Jest to bardzo krótki system, bo tam się rzuca tylko kaszustką i się przechodzi z pokoju do pokoju. Jest pięć pokoi i przechodzi się, trzeba zobaczyć, czy się uda przejść. I ogólnie może tam wszystko się wydarzyć w tych pokojach, historii i w ogóle to jest fajny system na, na początek, nawet na imprezy, bo to rzuca tylko kaszustką i na bieżąco można sobie wymyślać te pokoje i osoby i co mają ze sobą, żeby przejść przez ten pokój. Na przykład, nie wiem, jest pokój pełen lawy i masz ze sobą długopis i musisz wymyślić, jak uciec przed potworem, nie wiem, zombie, który cię goni. I na przykład musisz tym, możesz wyrzucić ten długopis, znaleźć coś nowego w tym pokoju i za te, pomocą tego właśnie narzędzia zobaczymy, czy ci się uda. No, bardzo ciekawy system, bardzo go, bardzo właśnie, yy, bardzo miło go mi się wspomina. E, się uśmiałam niesamowicie, bo byłam z mistrzem tylko i ja, więc w ogóle to był sztos po prostu e, sesja. A teraz przejdźmy do najlepszego. Najlepszy, jaki system rozegrałam, to były dwa systemy. Jeden to jest Lovborg, a drugi to jest Household. E, I tutaj e, zadziwię was, że to nie były babcie, ale w obydwóch byłam tylko graczką. Nie byłam mistrzem gry, ani jedn, e, w żadnym nie byłam w systemie, chociaż niedługo możecie mnie zobaczyć e, mistrzem gry na Remkonie w Household. Więc czekam i zobaczymy, czy mi się uda poprowadzić fajnie. No i wracając do najfajnie, najfajniejszego systemu, to właśnie Slavborg i i Household, dwa w ogóle odmienne systemy. W jednym z Lawborgów wcielamy się w goblinów, którzy są wychowywani w latach dziewięćdziesiątych w Polsce na takim typowym blokowisku i mają szerma, szermrane interesy, więc można naprawdę się wcie- jeśli jesteś dzieckiem lat dziewięćdziesiątych dwutysięcznych, to idealnie się wpasujesz w ten klimat, naprawdę, bo czuć ten klimat w tym. W ogóle też jest fajnie, bardzo fajnie rozwiązane robienie e, karty postaci. I co ciekawsze, jak grałam w ten system, to grałam z twórcą tego systemu, e, więc w ogóle to było mega śmieszne, mega fajnie i polecam Lawborga. A drugi to jest Household właśnie i go grałam z panem W i z Glawem i z Lobo i z kimś jeszcze, więc w sumie prawie cała ekipa była niecnych na tej sesji i jest tak mi bardzo, e, bardzo lubię ten, e, tą, ten system, gdyż jest bardzo powiązany z pewnym anime, które kocham. Jest to Tajemniczy Świat Arrietty i który po prostu można przenieść się właśnie z tego filmu właśnie dzięki temu systemowi, bo jesteś też takim malutkim, malutkim stworzonkiem, który lata po opuszczonym domostwie i starasz się jakoś żyć w tym. Tam są frakcje inne, bardzo ciekawe, ale można właśnie poczuć tę taką magiczną, magiczną, em, jak to powiedzieć, mm, no magiczną, bo jesteś małym człowieczkiem i dla ciebie nagle takie, nie wiem, lampa to jest jak, nie wiem, jak takie wielkie, potężne drzewo, na przykład taka mała lampka nocna, czy coś w tym stylu. A pająk to jest najstraszniejszy zwierzak, jaki może się, można spotkać, tak właściwie przez to, że jesteś takim malutkim stworzonkiem, tam elfem, wróżką i innymi, więc mega polecam. No, yy, to koniec. Nie wiem, co więcej powiedzieć. To, co zazwyczaj Glaf mówi na koniec, więc mu to zostawiam. Do zobaczenia kiedyś.
Najciekawszy lub najdziwniejszy system R P G w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dla mnie takim odkryciem ewidentnie było Paleomythic. Jest to bardzo ciekawy system, wpisujący się w pewne R P G historyczne, też historyczno-mitologiczne, wydawnictwa Osprey Publishing. I co? Najdziwniejsze to było to, że ja to zagrałem, jedną sesję zagrałem tak po prostu z godziny na godzinę. Udało mi się zorganizować sobie miejsce do nagrywania, przygo-, przeczytać szybciutko przygodę startową i poprowadzić sesję. To było dla mnie Dziwne, pozytywne oczywiście, pozytywnie, pozytywne zaskoczenie, pozytywne wrażenie. Co do samego systemu, jest on po prostu nietuzinkowy. Zresztą staram się szukać takich dziwnych systemów i mam nadzieję, że w tym roku uda mi się jeszcze Wam opowiedzieć, być może pogadać, pogaduchować, pogadać na pogaduchach o jeszcze jednym systemie, dosyć oryginalnym, prawdopodobnie nieznanym szerszemu gronu naszych widzów i słuchaczy, ale to jest tajemnica dwa tysiące dwudziestego szóstego, natomiast dwa tysiące dwudziesty piąty ewidentnie jest rokiem Paleomythic.
No dobra, usłyszeliście już od Light, od pana W, teraz czas na moje. Na moje e, i tu powiem tak. Najdziwniejszy system to zdecydowanie zgadzam się z Light. Opowieści z krypty. Miałem okazję zagrać to na biwaku Basi z D P S-u w tamtym roku i pierwszy raz się tym spotkałem, z tym systemem. Tak naprawdę z marszu siadłem do tego, żeby to zagrać. Szybciutko Basia wytłumaczyła i zagraliśmy najdziwniejszą sesję, w której mm, dzi-, dziwne, przerażające stwory goniły nas w centrum handlowym, bo akurat my graliśmy w centrum handlowym. E, polecam, jak macie ochotę coś takiego na bardzo szybko, w bardzo specyficznych klimatach opowieści z krypty, to coś, na co musicie koniecznie, koniecznie zerknąć. Natomiast najfajniejszy system, odkrycie roku dla mnie, e, to nie zaskoczy nikogo. To jest Dragonbane. Dragonbane, e, na który namawiano mnie już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, e, na Pyrkonie. E, robił to Antek z Black Monków. W końcu na sam samiuśki koniec, e, na pocz-, zacząłem czytać, a na początku dwa tysiące dwudziestego piątego zacząłem coś tam nawet nagrywać. Zresztą te pierwsze filmy, e, które są w playliście Dragonbane'owej, to są właśnie moje pierwsze spotkania, gdy już faktycznie uznałem, że czas poprowadzić, spróbować tego systemu i zakochałem się, naprawdę. Jest to bardzo fajny system, e, podoba mi się granie w nim na żywo, podoba mi się granie w nim online. E, jestem zdania, że fajnie można go poprowadzić, choć jest to trudne, ale dalej można, bez jakichkolwiek map taktycznych i tak dalej. Tak samo świetnie można go prowadzić taktycznie. Mm, dla mnie to jest piękny powrót do grania w fantaziakowe systemy. Ja już bardzo dawno nie grałem w nic naprawdę fantaziakowego, tak żebym chciał samemu to prowadzić i grać. I jak zacząłem grać w tego Dragonbane'a, to dla mnie to jest wow. Także bardzo dziękuję autorom Dragonbane'a, e, że napisali ten system. E, bardzo dziękuję Black Monkom, że, że go wydali i bardzo dziękuję Antkowi. E, nie wiem, czy on w ogóle ogląda te filmy, pewnie nie, ale jeżeli Antku widzisz, to bardzo dziękuję tobie, że miałem okazję I tu na sam koniec zapytam, jakie są wasze najfajniejsze systemy, coś wow, co pokazaliście w dwa tysiące dwudziestym piątym, albo może jakaś stara miłość, która wróciła. Co macie takiego? Dajcie znać. I polećcie też te najdziwniejsze systemy, które wpadły wam w oko, albo takie po prostu najdziwniejsze, jakie macie. A póki co, grajcie w R P G i trzymajcie się. Naprawdę, trzymajcie się, hej! Cieszę się, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Jeśli podoba wam się to, co robimy, możecie nas wesprzeć. Czy to dobrym słowem, czy to finansowo. Zostawcie suba, lajka, albo też wejdźcie na suppi kropka pl ukośnik niecne R P G i postawcie nam wirtualną kawę. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej!